Jakich mamy uprzejmych ludzi w Polsce. Pani powie jeszcze.
Proszę pana, bo ja chcę przechodzić, a nie żebym wychodziła, nie żebym wychodziła na ulicę.
No ale ma pani tutaj miejsce przecież. Ja wiem, że pani nie ma co robić w życiu i...
Nie, bo chodnik jest dla chodzenia, a nie dla tego.
Ja wiem, że pani się nudzi w życiu i pani lubi zwracać uwagę ludziom.
Dobrze, dobrze, wysłała, proszę bardzo.
No. Boże, ludzie. Dlaczego w życiu są tacy starsi, którzy nie mają co robić i próbują na siłę zwracać uwagę? Miłego dnia wszystkim. Pani będzie potrafiła wysłać to na policję?
Nie podejrzewam, że będę potrafiła.
Da pani radę, tak?
Dam, no jestem na tyle inteligentna, że dam bardziej niż pan.
No dobrze, to miłego pani dnia życzę i zdrówka dużo. A zobaczcie ludzie, do czego pani się przyczepiła, bo kawałek wjechałem na chodnik. <laughs> Oczywiście musiałem, bo tutaj podczas wizyty w urzędzie, do której się oczywiście nie dostałem, nie ma miejsca, gdzie zaparkować. No i co ludzie, no takie niestety mamy czasy. Ludzie zamiast od rana czerpać słoneczko, emanować pozytywną energią, to czepiają się do byle gówna. Niestety są to przeważnie starsi ludzie, którzy nie mają co robić. Szkoda mi ich generalnie. No ale nic, tak już jest. Zaraz będzie, że Tyburski się znęca nad starszymi osobami psychicznie. <laughs> Przyzwyczaiłem się do tego. Ale najważniejsze ludzie, że czujecie się sami ze sobą dobrze, a uważam się za dobrego człowieka i co? Co do prawka. Oczywiście nie udało mi się odebrać prawo jazdy, więc będę jeździł bez blankietu, bo prawo jazdy mam. Nie mogłem się dodzwonić od 3 dni, żeby się umówić na wizytę. Przyjechałem tutaj, oczywiście mi podziękowano, nie wpuszczono. Także no zajebiście, zajebiście, fajnie, super. Piona.